Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Dzień dobry, Krzysztof Matusiak, to rozmowa z Gorzowa na 95,6 FM. Witam naszych słuchaczy, witam internautów z Facebooka i YouTube'a i gorąco witam naszego gościa, którym jest dzisiaj brygadier Dariusz Szymura, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Panie komendancie, jutro dokładnie mija rok od gorącego dosłownie i w przenośni dnia w historii naszego miasta, pożaru budynków AJP przy ulicy Teatralnej. Jakie wnioski z tego pożaru wy jako strażacy wyciągnęliście? Czy problemy, które wtedy się pojawiły, związane z usytuowaniem tego budynku między torami kolejowymi a rzeką, zostały wyciągnięte, zostały naprawione? Czy już nie możemy zagwarantować, że sytuacja się nie powtórzy, ale czy wam będzie wtedy w razie czego łatwiej interweniować?
Przede wszystkim pożar był bardzo dla innych ludzi spektakularny, ale bardzo ciężki, dynamiczny i groźny pożar. Można powiedzieć, że w nim brało udział 100 pojazdów, 253 strażaków przez 3 dni. Gasiliśmy, dogaszaliśmy ten pożar. Na chwilę obecną prokuratura swoje postępowanie zakończyła i z tego co wiemy złożyła wniosek do sądu. Akt oskarżenia wpłynął. My jako strażacy oczywiście wnioski wyciągamy też z tego pożaru. Takie mamy usytuowanie budynków, starych budynków w mieście. Tory, rzeka, ten budynek. Ten budynek był objęty ochroną przeciwpożarową i przepisami, naszymi kontrolami. I można powiedzieć tak, spełniał wszelkie wymagania, jeżeli chodzi o to, żeby dostosować go do ochrony przeciwpożarowej, do warunków ochrony przeciwpożarowej, które były wymagane. Oczywiście zawsze przepisy mówią pewne rzeczy, ale też trzeba te prawo respektować i je znać. To jest podstawa tego, co wszystko, co na chwilę obecną możemy powiedzieć. Poczekajmy, zobaczymy, jakie będą wyroki też sądu, jakie będą opinie na dokładnie ustalenia przyczyn tego pożaru przez prokuraturę.
Dobiega końca sezon grzewczy, możemy go już powoli podsumowywać. Czy pożarów typu sadzę w kominie jest mniej, bo mniej jest budynków ogrzewanych w ten sposób w naszym regionie?
Tu jeżeli chodzi o sadzę kominie, musimy powiedzieć jedną rzecz. To jest na takim samym poziomie. Porównując dwa okresy grzewcze, 2023-24, czyli od września 23 do marca 24 i analogicznie ten sam okres ostatni, tych pożarów tej sadzy było praktycznie tyle samo. Prawie 60 pożarów sadzy w kominie, czyli jeszcze trzeba apelować i trzeba edukować i mówić o tym głośno, że Te kominy trzeba odpowiednio konserwować i pielęgnować, tak bym to nazwał, aby nie dochodziło do tych pożarów.
Trzeba je również sprawdzać, czy lepiej to wykonać właśnie teraz po sezonie, czy na przykład we wrześniu przed sezonem, czy nie ma to znaczenia. Najważniejsze, żeby raz w roku były skontrolowane przez kominiarza.
One muszą być raz w roku skontrolowane przez właściwą, uprawnioną osobę, czyli mistrza kominiarskiego, kominiarza, ale one muszą podlegać czyszczeniu okresowo, w zależności od tego, jaki to jest ciąg kominowy. Jeżeli palimy paliwem stałym, to raz na kwartał powinny być te kominy czyszczone. A my ciągle myślimy, że raz w roku. I to jest ta konsekwencja później tych pożarów. Jeżeli są to paliwo ciekłe, mówimy tutaj olej napędowy, olej opałowy, przepraszam, no to raz na pół roku trzeba do tego komina zajrzeć i go przeczyścić. Jeżeli mówimy o wentylacji, też raz w roku. Tutaj raz w roku to musi być fachowiec. Ale jeżeli możemy i mamy takie możliwości i narzędzia, no to raz na kwartał możemy to wykonać, te czyszczenie sami lub oczywiście skorzystać z usług ludzi do tego uprawnionych, ale też którzy mogą taką pracę wykonać.
Czyli aby dobrze to wybrzmiało, nie przywiązujemy się do tego terminu raz w roku, a wręcz przeciwnie, jeżeli chodzi o czyszczenie tego typu kominów, to robimy to przynajmniej raz na kwartał, tak jak pan powiedział. I tutaj płynnie przejdziemy do kolejnego sezonu, sezonu wiosennego, który niestety wciąż nam kojarzy się z pożarami traw. Ja mam w ogóle wrażenie, że mimo wielu apeli tych pożarów w tym roku jest więcej niż w poprzednich latach.
Zdecydowanie dwukrotnie więcej. Ostatni sezon i też można przyrównać wiosnę rok temu do wiosny w tym roku. Dwukrotnie więcej pożarów. Już mamy ich od początku roku 77 takich pożarów traw, czyli ta nasza edukacja, jesteśmy troszeczkę bezsilni, bo edukujemy, mówimy o ochronie środowiska, mówimy o, zaczyna się wiosna, są ptaki, są zwierzęta, które przylatują w te miejsca, a często palą nam się nabrzeża Warty, tamte miejsca, te trzcinowiska, gdzie teraz zaczynają gniazdować ptaki.
Niesamowite.
Nie wiem, to nie są przypadkowe pożary, trzeba sobie to jasno powiedzieć. To jest działalność ludzka i mówimy o tym, ale jesteśmy troszeczkę bezsilni. Trzeba o tym głośno mówić, żeby ten proceder był zaprzestany po prostu, bo my angażujemy się w bardzo dużej sile w te pożary traw, a możemy być potrzebni zupełnie gdzie indziej.
Niedawno zakończyliście rekrutację tutaj w Gorzowie, czy remizy są już pełne strażaków? Macie komplet funkcjonariuszy Straży Pożarnej, którzy są w gorzowskich placówkach?
Jeszcze rekrutacje trwają. Na chwilę obecną staramy się uzupełnić wszystkie wakaty. To jest, myślę, teraz prowadzimy właśnie jeszcze nabór do służby. Ostatnie wakaty za chwilę, mam nadzieję, zostaną zapełnione, ale one się sukcesywnie będą pojawiały. Tutaj, jeżeli chodzi o chętnych do służby, to ich nie brakuje. No i to z tego się bardzo cieszymy, bo na jedno miejsce jest średnio około 4-5 kandydatów. Także jest z kogo wybierać, ale przede wszystkim nie jest łatwo się dostać.
Jest z kogo wybierać.
Trzeba pokonać pewne progi sprawności fizycznej, no i zdrowie też jest bardzo istotne w tym wszystkim. Czekamy na adeptów, będziemy ich rekrutować. Za chwilę sukcesywnie też nasi strażacy przechodzą na emerytury i te miejsca się pojawiają. Dlatego jesteśmy już po pewnych naborach. Przeważnie wiosna jest takim czasem. Będziemy dalej te miejsca zapełniać. No taką ciekawostką to powiem, jest pierwszy raz w historii Komendy Miejskiej zatrudniliśmy na podział bojowy, czy na te działania liniowe kobietę. Jest to funkcjonariuszka, która podjęła służbę. Zobaczymy, za jakiś czas zapytamy, jak jej się tam służy w tym miejscu.
Na pewno to zapytamy w Radiu Gorzów. Wydaje mi się, że od 2000, niech policzę, 30 chyba roku już nie powinniście mieć w ogóle problemów z rekrutacją nowych adeptów do Straży Pożarnej, bo wtedy powinien zakończyć naukę pierwszy rocznik strażackiej klasy mundurowej, która powstaje w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących przy ulicy Czereśniowej w Gorzowie. Wy bierzecie oczywiście udział w pracach przy powstaniu tej klasy. Jest już wszystko gotowe?
Tak, powstał taki pomysł na kolejną klasę mundurową, strażacką. Takiej nie było w naszym mieście. Pani dyrektor Trzaskowska wystąpiła z takim pomysłem do mnie. Ja oczywiście przystałem na ten pomysł. Zapytaliśmy pana prezydenta Wójcickiego. Mamy aprobatę, wszystko już teraz się proceduje również z Ministerstwem Edukacji. Myślę, że od września ta klasa mundurowa powstanie. Pojawią się na mieście młodzi ludzie w nowym umundurowaniu. Mamy już klasę policyjną, Straży Granicznej, Izby Celnej, będzie też klasa strażacka. A ten tak zwany chemik wpisuje się troszeczkę w naszą działalność Straży Pożarnej, gdyż między innymi to nasza działalność ratownicza i mamy w mieście jednostkę o specjalizacji chemiczno-ekologicznej. I tutaj też te działania proekologiczne, pro ochrony środowiska, jak również i typowych działań chemicznych. Myślę, że my będziemy chwalić się swoimi umiejętnościami i swoją wiedzą, ale też zyskamy dużo w drugą stronę.
Te mundury będą w takim samym odcieniu jak ten, który ma pan dziś na sobie?
Taki jest zamiar, że będą to też te piaskowe mundury. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że będzie to naprawdę fajny pomysł i realizacja, i młodzież będzie zadowolona.
Strażacy to nie tylko ludzie, to przede wszystkim ludzie, ale nie tylko ludzie, to również sprzęt. Wiadomo, że technologia w dzisiejszych czasach szybko się rozwija. Czy coś nowego w waszych garażach się ostatnio pojawiło, co może wam pomóc w akcji, co może też zabezpieczyć zdrowie i życie strażaków? Czy może coś nowego wkrótce się pojawi?
Doposażyliśmy naszą komendę i nasze jednostki w kilka urządzeń, między innymi quad w JRG Kostrzyn się pojawił. Mamy dodatkowy sprzęt techniczny do rozpoznania chemicznego. Dodatkowe elementy za chwilę również będą się pojawiały, nowe pojazdy w naszych garażach, bo niektóre się już wysłużyły, mają odpowiedni już czasookres i sukcesywnie doposażamy i ratowników, ale i sprzęt do naszej remizji. Mamy oczywiście już drona na wyposażeniu. Od tego roku mamy już drony, które oczywiście nawet przy pożarze katedry pozwoliły nam bardzo mocno lepiej prowadzić tą akcję.
Czujki przeciwpożarowe to też bardzo ważny sprzęt w waszej pracy, a raczej zapobiegający waszej pracy. Trwała akcja montowania tych czujek w domach gorzowskich seniorów. Zakończyła się już?
Myślę, że chyba tak, bo to niektóre adresy musieliśmy powtórnie odwiedzić. Przede wszystkim pan prezydent Wójcicki wyszedł z akcją, żebyśmy pomogli w montażu tych czujek zakupionych przez miasto u seniorów. Tam te domy zostały wytypowane, tam gdzie było to niebezpieczeństwo ze względu tego, że medium typu piec, jakaś terma gazowa i tak dalej się pojawia i są to osoby już w znacznym wieku. Tam te czujki były montowane. My jako strażacy jechaliśmy w mundurach, też łatwiej było zdobyć zaufanie, żeby te osoby otworzyły te drzwi i pozwoliły nam to zamontować. Te czujki się tam pojawiły. Wdzięczność ogromna tych osób. Myślę, że to przekłada się na większe bezpieczeństwo, bo te osoby już starsze dzwonią nieraz do nas w takiej sytuacji, gdzie są zaalarmowane przez czujkę i nie wiedzą, co dalej zrobić. I my jedziemy w konsekwencji na ten adres i się okazuje, że ta czujka zadziałała niekoniecznie, bo pojawił się tlenek węgla, bo pojawił się dym, tylko na przykład ona już tam jest od roku, dwóch i baterię trzeba wymienić. Ale to jest ten pozytywny alarm fałszywy, że ta czujka zadziałała, ale też i reakcja samego mieszkańca jest właściwa.
Ponieważ informacje o zatruciu czadem pojawiają się, mam wrażenie, równie często jak informacje o paleniu się traw w sezonie wiosennym, to żeby to wybrzmiało, przypomnijmy, dlaczego ważne jest, żeby te czujki montować w naszych domach.
Wzrost ilości działań naszych i zatruć tlenkiem jest trzykrotny, bo porównując dwa sezony grzewcze, ubiegły i ostatni, który teraz się skończył, no to w ostatnim sezonie mieliśmy 41 przypadków, gdzie ten tlenek węgla się pojawił. Jest to gaz bardzo niebezpieczny, niewidoczny, bezwonny Bez smaku. Dlatego też tylko i wyłącznie znajomość objawów własnego ciała, gdzie jakaś się pojawia nudność, senność, wymioty, a przy dużym stężeniu tego gazu natychmiastowo możemy stracić przytomność. Dlatego te urządzenia wykrywają to już na bardzo niskim progu pojawienia się tego gazu, zanim my odczujemy jakiekolwiek jeszcze informacje będziemy mieli od swojego organizmu. I to jest nasze bezpośrednie niebezpieczeństwo. Tlenek węgla rzadko, ale zdarzają się sytuacje, że ta terma gazowa w łazience, gdzie ta wentylacja jest przez nas zaniedbana albo pozaklejana taśmami, bo wieje na przykład, doprowadza do tego, że ludzie tracą życie, gdyż te stężenie tego tlenku jest tak duże potem już w organizmie, że ciężko taką osobę odratować.
Kiedy my jako reporterzy Radia Gorzów rozmawiamy ze strażakami, z panem, z rzecznikiem prasowym, czy to Komendy Miejskiej, czy Wojewódzkiej, często słyszymy, że to gaszenie pożarów to jest coraz mniejszy odsetek waszych akcji, że coraz więcej jest różnego rodzaju innych interwencji. Czy były jakieś tego typu nietypowe interwencje w ostatnim czasie wśród gorzowskich strażaków?
To są różne interwencje. One są od tych, można powiedzieć, zakrawających troszeczkę nawet na uśmiech do bardzo poważnych, od ściągania kotów z drzewa. Ostatnio nawet mieliśmy zgłoszenie, że jakiś jenot gdzieś się pojawił na drzewach. Wyciągaliśmy ze studzienki gdzieś bobra, bo też się pojawił i wpadł tam gdzieś, nie było pokrywy i gdzieś tam się pojawił. Także takie nietypowe interwencje. Również mamy osoby, które gdzieś tam pojawiają się na budynkach wysokich. Mamy grupę wysokościową i też musimy interweniować. Ludzie czasami są próby samobójcze. Do tych też musimy, o tym trzeba powiedzieć, że tam też interweniujemy. Otwieramy mieszkania czasami, gdzie jest podejrzenie jakiegoś niebezpieczeństwa w środku. To są takie nietypowe interwencje. Wspomagamy bardzo mocno też Państwowe Ratownictwo Medyczne. Gdy jest niedostatek, niedobór karetek w danym momencie, my interweniujemy również za PRM. I tutaj te zdarzenia to są te pozostałe oprócz pożarów. A ta skala jest coraz większa i szerokość spektrum tych działań jest ogromne. Jeszcze ustawa o ochronie ludności teraz również na nas nakłada pewne obowiązki. Będziemy niedługo pojawiać się, będziemy sprawdzać jeszcze raz miejsca ukrycia, schrony z nadzorem budowlanym na zlecenia Urzędu Miast i Gmin. Będziemy tego typu rzeczy sprawdzać, jak one są dostosowane i na jaką okoliczność są to te elementy przygotowane.
Jak słyszymy, służba strażaków niejedno ma oblicze. Ja pożegnam się z panem tak, jak żegnam się zazwyczaj z oficerem dyżurnym, kiedy dzwonię dopytać o jakąś interwencję. Panu i wszystkim podwładnym życzę spokojnej służby. A naszym gościem był dzisiaj pan Dariusz Szymura, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego na święta, które nadchodzą.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.